Witam i zapraszam na pierwsze zajęcia, które odbywać się będą raz w tygodniu. Będą to zajęcia taneczno-ruchowe dla dzieci pod patronatem Miejsko-Gminnego Ośrodka Kultury i Sportu w Szczekocinach. Na zajęciach czasami będzie towarzyszył nam Szczekotek. Ja jestem Maria Gierczycka, pani Marysia, instruktor tańca. Poziom zajęć jest przewidziany dla grupy wiekowej 4-9 lat, jednak zapraszam wszystkich zainteresowanych do obejrzenia i uczestnictwa. Halo, halo, Szczekotku! Halo, halo, pokaż się dzisiaj dzieciom. Zapraszam cię. Zawołajcie dzieci Szczekotka. Zapraszamy. Szczekotek dzisiaj ma trochę tremę, bo nieczęsto występuje przed kamerą. Jednak jest z nami, udało się go zawołać. Super dzieciaki. Przywitajmy się z nim. Witamy cię serdecznie. To co, zaczynamy, Szczekotku? Nie. Dzisiaj zrobimy sobie na początek rozgrzewkę. Ale dlaczego nie możemy zacząć? Aha, już wiem. Musimy omówić podstawowe zasady bezpieczeństwa w tańcu. A więc po pierwsze musimy znaleźć sobie trochę przestrzeni. Tak, właśnie tak. Tak, żeby nie uwadzić o jakieś przedmioty, które znajdują się obok nas, jakieś krzesła i ewentualnie jakiś dywan czy chodnik. Czy możemy już zacząć? Nie, oczywiście, że nie. Druga zasada to odpowiedni strój, a więc musi być to t-shirt, jakieś luźne spodenki lub getry, no i oczywiście najważniejsze, buty. Buty lub możemy ćwiczyć na bosaka. Ja czasami będę się przebierać w różne stroje odpowiednio do tematu zajęć, jednak zawsze będę stosować się do tych zasad. No i po trzecie, najważniejsze to pozytywne nastawienie. Więc co? Możemy już zacząć naszą rozgrzewkę? Myślę, że tak. Czy jesteście gotowi? Zaczynamy. Pamiętajmy, rączki. Rozćwiczymy nasze paluszki.
A teraz całe nadgarstki. Ćwiczymy nadgarstki. Teraz uwaga, zamykamy i otwieramy. Zamykamy, otwieramy, zamykamy, otwieramy. Dobrze, świetnie Wam idzie. Dobrze, zmęczyły się nam rączki troszeczkę. Opuszczamy i teraz jedna i druga. Dobrze. Dobrze, a teraz zrobimy taką huśtaweczkę. I rączki do boku i małe kółeczka. A teraz większe. Dobrze. Uwaga. I teraz wyciągamy do góry rączki. Dobrze. Teraz przejdziemy do ćwiczeń, które będą, rozćwiczymy nóżki. Więc zaczniemy marszem. Maszerujemy. Mocno do góry nóżki podnosimy. Szczekotku, idziemy sobie. Pięknie maszerowałeś. Dobrze. A teraz będziemy nóżkami pracować. Jedna nóżka do przodu i na zmianę druga nóżka. Tak, i próbujemy. Raz i dwa i raz i dwa. A my próbujmy szybciej. Dobrze. I znów do góry nóżki maszerujemy. Maszerujemy sobie po parku. Piękna pogoda.
Dobrze. I nóżki do boku. Uwaga. Jedna, dostawiam. Druga, dostawiam. Jedna, dobrze, dostawiam. Druga, dostawiam. I starajmy się w rytm muzyki. Świetnie Wam idzie, dzieciaki. Super. Szczekotek też daje radę. Dobrze, pomaszerujmy, pomaszerujmy. Dobrze. I teraz uwaga, tylko sobie kolanka rozćwiczymy, czyli będzie do przodu raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa. Myślę, że jak na pierwszy raz wszyscy jesteśmy zmęczeni, a może nie. Bardzo dziękuję Wam za udział w dzisiejszych zajęciach i mam nadzieję, że do zobaczenia na kolejnych. Wszyscy zróbmy wielkie brawa dla Szczekotka i za jego odwagę. Brawo, Szczekotku, za udział. Może zachęci go to do udziału w następnych. Przyjdziesz do nas poćwiczyć? Przyjdziesz, no pewnie, że przyjdziesz. Ja również bardzo dziękuję Wam. No i oczywiście piszcie w komentarzach, jak myślicie, jaki będzie temat kolejnych zajęć. Chętnie z Wami, ze Szczekotkiem poczytamy sobie. To do zobaczenia!